Kiedyś wyglądało to lepiej. Cleo jest, jest Margaret, oświetlenie L E D. Tak, jak widzicie, tak właśnie to wtedy wyglądało. Roleta przeciwłamaniowa, kosmiczne motywy na ścianach. Kiedy straci uważność, już nim coś pływa, patrzcie. Przestrzeni trochę jest, tego nie powiem. To może polecieć w każdej chwili. Słuchajcie, to jest część kamery. O, pan Stachurski. Witam was na kolejnej wyprawie, jest ze mną Jan i... Ło, słuchajcie, to wygląda całkiem fajnie, chociaż widzę, że zniszczeń dokonano tutaj całkiem sporych. Uf, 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 tak. Kiedyś wyglądało to lepiej. Mogę powiedzieć to stanowczo. E, jesteśmy w tej chwili za barem. E, tak. Poniszczone, porozwalane, e, stalowe elementy rozkradzione, e, łącznie z rurami. I tak, tu mamy, słuchajcie, lodóweczkę. Kurczę. Widać te ozdobne <laughs> elementy, których tutaj powinno być całkiem sporo swoją drogą. Te toalety także już opróżnione. No dobrze, przejdźmy się tutaj. Mam nadzieję, że mm, dobrze widać wszystko. Słuchajcie, są plakaty. E, tak, jest Enej, e, Ewa Farna, mm, to ja zapomniałem akurat. No tak czy inaczej, osoby, które tutaj gościły. Mm, tak. Chociaż muszę przyznać, że myślałem, że przestrzeni będzie troszkę więcej. Powiem ci, trochę tych plakatów tutaj jest. E, swoją drogą... Tak, zgadza się. Czy powiem ci, kiedyś klub był znany na całą Polskę, więc nie ma co się dziwić. D-Bomb. E, Cleo jest. E, Co tutaj na górze mamy? Hmm, coś mi te twarze mówią, ale niekoniecznie e, <laughs> wiem, kto to jest. E, to jest The Disco Polo. Jest Margaret. Tak. Tak jest. Zobaczcie, została jedna część kanapy. Miękkie? Miękkie. Tak, tutaj pewnie było kilka elementów połączonych z sobą. No ale niewiele z tego zostało. Sam klub, tam widziałem, jest dalsza część, ale zanim do niej przejdziemy, to w sumie zerknijmy na górę. I tak, tutaj jest, jak widzicie, kolejna część. I to jest dosyć niskie. Hm. Jestem zaskoczony trochę. Tak, kolejna część kanapy. Ej, instalacja. Coś tu jeszcze pozostało nawet, powiem wam. Ogólnie e, w ostatnich latach czy miesiącach tutaj ponoć zniknęło sporo wyposażenia. Zobaczcie, oświetlenie L E D. E, no, coś tutaj. Tak, to było wszystko podświetlone. Może tak będzie lepiej widać. Kiedy tak zrobimy. Tak, jak widzicie, tak właśnie to wtedy wyglądało. No, jeśli tak y, wszystkie kolumny, które tutaj są, były podświetlone w ten sposób, no to musiało to wyglądać naprawdę nieźle. E, dobra, kolejni jacyś wykonawcy, których nie kojarzę w ogóle. Tak, tutaj na pewno są jeszcze w środku te listwy L E D. Gdzieś można byłoby to hmm, się podpiąć i na pewno odpalić. Po raz kolejny. Tutaj także zostawię, byśmy mogli zobaczyć, jak to wygląda. A nie, tutaj nie ma. Ok. Zostało to ściągnięte. Ale widzicie, jest transformator, tak. Jest oświetlenie dwunastowoltowe. Na tych stalowych elementach, które przypominają D N A, na pewno też było oświetlenie. Ogólnie gdzieś tutaj powinny być jeszcze, tak, po klimatyzacji miejsca i założę się, że ich po prostu już nie ma. No dobra, no mamy zespoły. Naprawdę tylko niektórych kojarzę. Czekaj, to ich nie zauważyłem. Okej. Rzeczywiście. Zobacz, to była e, roleta przeciwłamaniowa, a kiedy ją wyłamali, ktoś próbował to jeszcze dodatkowo zabezpieczyć. No, na niewiele to się zdało, jak widać. No dobrze, czyli wchodzimy jeszcze piętro wyżej. Ty zobacz, e, filtry. Pewnie do klimatyzacji.
Pewnie tak. Widać tutaj. Pytanie, czy to była część jakaś dla V I P-ów? E, skoro można było tą część oddzielić od reszty, być może tak też było. Kosmiczne motywy na ścianach. Jak widzicie, pewnie było też odpowiednie oświetlenie oraz podwieszany sufit, pod którym no, nie ma już śladu. Z tego co pamiętam, były tutaj też takie rzeźby, tak? Podobno tak, właśnie. E, coś mi kojarzy, że tak było. Toalety czy kuchnia? Chyba kuchnia, powiem wam. Albo coś takiego. Czy inaczej mnóstwo soków. Jest jeszcze seven up nieotwarty. Kiedy stracił ważność, już nim coś pływa, patrzcie. Okej. dwa tysiące jedenasty rok. Tak, tutaj widać sufit, e, który był wcześniej. E, było oświetlenie. Pewnie także klimatyzacja tędy szła. No ale wszystko zostało oczywiście ściągnięte. E, podobają mi się nawet te motywy, powiem wam, kosmiczne. Natomiast jak widzicie, e, ta część była całkowicie oddzielona od e, tej części głównej sali, e, czy głównego parkietu i to mnie zastanawia, zobaczcie, są boksy. Hmm, hmm, boksy, tylko pytanie właśnie, czy dla V I P-ów, czy nie? Czy każdy mógł tutaj sobie wejść? Szczerze mówiąc, nie interesowałem się tym klubem nigdy. Słyszałem o nim oczywiście nieraz na składankach, których, <laughs> które krążyły <laughs> swego czasu wszędzie praktycznie. I jak możecie zobaczyć, przestrzeni trochę jest, tego nie powiem. Ale wszystko jest już no, mocno poniszczone. Okej. To jest kolejna część, słuchajcie. Eee, hmm. Inne motywy już. Inne kolory. <laughs> No wiesz co?
Zostaw nas samych.
<laughs> E, tak jak widzicie, są rzeźby, e, bardzo takie wystające, że tak powiem. E, więc e, o, to mi się podoba. No, fajne. Czuć, że to jest delikatne dosyć. E, no kurde, tutaj są naprawdę zupełnie inne motywy. Tam był kosmos, a tutaj nie wiem, jak to określić. Ten motyw.
D J, zapuść coś.
Jak D J ogarnął to, co tu jest.
E, zobacz za, za siebie.
Wiem, widziałem.
<laughs> A co tam jest?
Zobacz, zobacz co tu leży.
No, nie mów. <laughs> Okej. <clears throat> Okay. Ta sól się komuś rozsypała.
Tak, tak, sorry, sorry.
D J miał dużo roboty w takim razie. Że tak powiem, ciekawe rzeźby, wiesz?
Fajne.
O, taki sufit pamiętam. Wiesz, wiesz gdzie taki sufit pierwszy raz widziałem? W salonie gier w moim mieście. Był tak właśnie naciapkany, że jak wrzuciłeś tam na przykład balona, to potrafił się pęknąć. Dobrze, o, tutaj też ładne. Kolory, że tak powiem, no schodzi to z takich jesiennych barw w niebieski nagle. Takie trochę dziwne. I spójrz tutaj. Tu są drzwiczki. Tak. I tam pewnie była cała elektronika na górze. Klimatyzacja, oświetlenie i tak dalej i tak dalej. No ale mimo wszystko muszę przyznać, że hmm, to nawet ciekawe było. O, zobacz, część od takiego oświetlenia.
Zadymiarka. Nie, to z dymu.
High Output Professional Fog Machine, tak.
Mariusz zrobił rezerwację w dwa tysiące dziewiątym roku.
Okej. Pozdrawiamy Mariusza. Mam nadzieję, że rezerwacja się udała. E, tutaj mamy jakieś pomieszczenie, pewnie toalety. I zobaczcie tylko tutaj. To był bar. Zgadza się, zobaczcie. Odpływ, e, ślad po e, długim e, meblu. Mebli?
Bar.
Bar, tak, zdecydowanie bar. I zobacz, cena trzy pięćdziesiąt za co? Nie ma wypisane. No dobra, czyli tutaj był bar. Zobacz, jeszcze mamy e, ozdoby świąteczne. Mm, I kolejne, znowu się komuś sól rozsypała, no dziwne to jest, no nie? <laughs> Dobra, zobaczmy te toalety. I wiertarka udarowa. Hmm, to nie jest toaleta, słuchajcie. To jest po raz kolejny. No dobra, toaleta jest, ale procesy mycia dezynfekcji. Hmm, to mam wrażenie, że tutaj, tutaj była ta kuchnia. Zobaczcie, słomki, szklanki. Tutaj zapewne był jakiś regał albo sprzęt. Co prawda nie ma nigdzie śladu po okapie, ale tutaj na przykład mógł być zlew. No dobrze. Tutaj, o ile się nie mylę, jest wyjście na zewnątrz, ale się tego nie dowiemy. Eee, poświeć przez tą e, szybę, jak możesz. Mhm. Tak, wszędzie e, każdy centymetr tutaj jest w jakiś sposób ozdobiony. Tych ścian, szyb, luster. Oj, tutaj ktoś się wyżył.
Oj, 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 oj. To, to może polecieć w każdej chwili. Dobra, zerknijmy. Raz, dwa, tylko wyłączę oświetlenie, ponieważ robi się już ciemno dosyć. Tak, dzień zbliża się ku końcowi, słuchajcie. A sąsiedzi, jak widzicie, są. Wolimy nie przesadzać. Tak czy inaczej, no... <sighs> Sporo miejsca tutaj było. Tak swoją drogą, ciekawe, co znajdowało się z tej strony. Też musiało być coś ozdobnego i zobaczcie, jakieś metalowe rury tutaj były. No ale zostały wycięte. Oczywiście zapewne wszystko poszło na złom.
Stoliki byli, bo mi numerki widzę od stolików są.
To rzeczywiście tutaj jest trzydzieści cztery numer. Tutaj trzydzieści trzy. E, stoliki albo kanapy, wiesz?
No, miejsca do koszarówy.
Mhm. Czyli trochę tych miejsc było. Tylko pytanie, czy to miejsca... No, miejsca podejrzewam, na które trzeba było zarezerwować sobie najpierw. I to jest chyba kolejna taka dymiarka.
Dalsza część jakiejś zadymiarki, no.
Tak. No dobrze, czyli mamy e, jak na razie przynajmniej dwie e, sale. Znowu filtry powietrza. Okej. Przejdziemy tędy gdzieś? Nie. No, no dobrze, jesteśmy teraz w drugiej sali. Okej, to jest ciekawe to w środku. Ten szklany element, czy też e, z luster wykonany. Znowu miejsce dla D J-a?
Tak, tutaj, no.
Okej. Zwróć uwagę, że tutaj cokolwiek było, na tej kolumnie zostało usunięte. Czy to nie jest to?
Może to samo co na tej kolumnie, nie? I ktoś sobie stwierdził, że to przywiary, nie?
Może, albo to są te elementy?
Nie, bo by ślady po kleju.
Hmm. Możliwe. No dobra, tak czy inaczej, e, po raz kolejny inny styl. E, Okej, ktoś tutaj sobie popijał. Znowu miejsce dla D J-a zapewne. Fajne jest to, że w każdej sali jest inny styl. To mi się w sumie podoba. E, I chętnie zobaczę. O, toaleta. Tak jest, toaleta już mocno zniszczona, jak widzicie. Tak, i mamy bar po raz kolejny. O, na Halloween się bawili. <laughs> E, syrop malinowy.
O, już trochę sfermentowany. Jest data ważności jakaś? Nie widzę nigdzie. Nie jest już widoczna. Tyskie natomiast wydaje się być świeże. Tak, to jest świeże akurat. Ktoś sobie tutaj popijał. No to mi się podoba, ponieważ widzicie, było oświetlenie i to ładnie musiało wszystko współgrać z sobą, kiedy padały tutaj e, promienie, jakieś kolorowe światło na przykład na to. Co my tu mamy? dwa tysiące, mały bar, szesnastego stycznia dwa tysiące szesnastego. Wódka, dębowe, tyskie i tak dalej i tak dalej. Kto ile, e, gdzie, ile wypili goście. E, rezerwacja loży, tak. Natomiast to pomieszczenie z tyłu, e, po raz kolejny, e, zaplecze, niekoniecznie kuchnia, ale miejsce, gdzie na przykład, nie wiem, e, myto naczynia, kieliszki, nie wiem, przygotowano jakieś napoje albo trzymano drinki. No nie wiem, tak czy inaczej, wszystko jak widzicie opróżnione. E, ok, znowu roleta, znowu wyłamana. Ok. Jeszcze więcej plakatów. Eee. <laughs> No powiem Ci, ciekawe. A to nie Paris Hilton? Chyba. O, toalety. No jeszcze coś tutaj zostało. Oczywiście nie ma kranów, ale nie wygląda to aż tak źle, powiem Ci. Co prawda widać, że już woda się dostaje i niszczy to wszystko. No ale myślałem, że będzie gorzej. Sporo tych toalet.
No chyba była jedna na cały klub na to chodzi.
Ale jak widzicie, no instalacja... Hmm. Jeszcze troszkę zostało, więc podejrzewam, że tutaj jeszcze zniszczenia nie dokonali w pełni. Dobra, czyli tam wrócimy na główną salę, to na koniec. Eee, punkt medyczny?
Mhm.
Okej, słyszałem takie powiedzonka czasami, że e, jak to było, żółtą ekipę prosimy na parkiet, coś takiego, kiedy ktoś... Okej, to jest do tracheotomii?
Nie, rurka U G T S.
E, do...
Ustno-gardłowa. Do udrażniania dróg oddechowych.
Okej. Ciekawe, czy często musieli takich sprzętów tu używać.
Wątpię.
E, kalendarz, jest musztarda. Musztarda ponoć się nie psuje.
Spróbuj. O, tu masz tą prze przejściówka do ambu.
dwa tysiące szesnasty.
Coś tam sprzętu mieli.
Okej. No, podejrzewam, że musieli mieć. Chyba nie chcieliby, żeby ktoś tutaj odszedł z, z powodu przedawkowania jakichś rzeczy.
No, po tym sprzęcie to pewnie torbę R jeden mieli, więc no tak nie najgorzej.
I mamy monitor Microna, w ogóle nie kojarzę firmy. Philipsa V H S. Ta. <laughs> No, natomiast Pepsi z dwa tysiące szesnastego roku, no, rozwinęło się tutaj jakieś życie w środku. Słuchajcie, to jest część kamery. E, widać sensor, bardzo mały. Tak, ktoś tu ją rozebrał na części. Natomiast ta wydaje się być nowa. Nie, także dwa tysiące szesnasty, nie otwarta jeszcze. <laughs> No dobrze, okej. Czyli mamy zaplecze medyczne, czy punkt medyczny. Chodźmy dalej. Eee, ciekaw jestem, jak to wszystko wyglądało, kiedy oświetlenie działało. Jestem ciekaw, czy te rurki tutaj to jest część oświetlenia. Neonowe być może? Kto wie. Dobrze.
Powiedz mi, w dwa tysiące szesnastym roku jaka gwiazda polskiego formatu mogła tutaj grać?
Ech, nie wiem, widziałem Margaret, tam widziałem Cleo.
Znaczy tamte zdjęcia to nie były te osoby, które tu grały. Tutaj jest plakat na dwa tysiące szesnasty rok. W sumie zaraz będzie rocznica tego koncertu.
Okej.
No przyjdzie, zobaczysz. <laughs>
No dobrze, no to teraz mnie zaciekawiłeś. dwa tysiące szesnasty rok. No a co? Weekend? Ona tu jest, tańczy dla mnie, czy co? O, pan Stachurski. <laughs> Rzeczywiście. Niedługo będzie rocznica. <clears throat> Cena biletu piętnaście złotych. Fajna promocja. E, Okej, czyli mamy tutaj przekładnik. Uch, jakie kable.
dwa tysiące piętnasty.
Wideo. Mhm. Zgadza się. Trochę tych plakatów tutaj zostało ogólnie. E, a co to jest? Oświetlenie. Jakieś punktowe. No, tak czy inaczej, jak widzicie, tutaj rozpoczęli demontaż instalacji, ale to, że te kable tu zostały, pewnie dlatego, że to jest aluminium, nie miedź. A to co? Dell. Aha. Sterowniki do Della. No dobrze. Ale powiem Ci, kiedy jest się w środku, to to wygląda <laughs> trochę inaczej, ponieważ widać, że tutaj nie dali nic dodatkowego. Nie było tu nic przytwierdzone. Żadna, e, żaden karton gips, nic. Czyli była to taka, powiedzmy, wydmuszka. Ogólnie mamy tutaj e, szatnię. Miejsc trochę było na pewno. Kiedy idzie się z zewnątrz, to wszystko wygląda fajnie. No ale jednak od kuchni jest trochę oszczędności. Dobrze, czyli toaleta damska jest zapewne tutaj.
Przyjrzyjmy się jej. Także nie jest aż tak źle. Mówię, spodziewałem się większych zniszczeń. E, oczywiście kolory inne niż w toalecie męskiej. I powiem wam, dziwię się naprawdę, że e, te toalety są w całości. Nawet zobaczcie, jeszcze zostały metalowe podajniki na papier toaletowy. Tak, tutaj mamy podgląd na salę z drugiej strony. I w tej chwili wrócimy sobie na główną salę. E, zostało nam jedyne do, jedynie do przejścia ta o część. Tu mam wrażenie, że tutaj ten balkon będzie mniejszy od pozostałych. Tak jest. Więc być może tutaj była jakaś loża V I P. E, wszędzie te seven upy. Część ściany z góry. Tak, instalacja elektryczna wyciągana. Podejrzewam, że tu były te takie troszkę bardziej odosobnione loża, loże i część wentylacji. Jedną rzecz, słuchajcie, muszę przyznać, ponieważ e, niezależnie o jakiej porze dnia tutaj wyjdziemy, to i tak nie będzie nas widać z zewnątrz, ponieważ e, okien tutaj po prostu nie ma. Więc możemy sobie tutaj latać, świecić ile chcemy. To jest jeden z tych plusów, ale także minusów, ponieważ no jak widzicie, nie widać, nic nie słychać i także złomiarze, złodzieje to wykorzystują. No dobrze, ostatni balkon, galeria, zwał jak zwał. Kolejne zespoły. Naprawdę one mi nic nie mówią. Mm. Dobra, to jest Phil chyba. Tak. No to tyle wiem. Zobaczcie, wycięte, już gotowe do wyniesienia. Pewnie za jakiś czas to nastąpi. A następnie będą te trudniej dostępne elementy. Co ciekawe, zobaczcie, że tutaj zostały jeszcze te stoły. One były przymocowane na stałe, tak. Przykręcone, nie można było nimi ruszać.
No i to tyle z opuszczonego klubu. Klub całkiem spory, kilka sal o różnej tematyce, ale jak widzicie już mocno rozkradziony, doświadczony przez czas i złodziei. I obawiam się, że lepiej nie będzie. Tak czy inaczej, miejsce dosyć ciekawe. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnej wyprawie. Cześć.